Siemano widzowie, ja jestem Albi, po prawie pięćdziesięciu dniach wracam do was w końcu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z nowym odcinkiem na kanale. No i cóż, moi drodzy, mógłbym teraz oczywiście teraz mówić, że yy, tak długo przerwa wynikła przede wszystkim z faktu, że w FIFA nic się nie dzieje, że te ostatnie eventy i przede wszystkim ogólnie obecna edycja, że wszystkie tak naprawdę eventy nie były zbyt ciekawe i o ile faktycznie tak jest, o ile serio uważam, że naprawdę w tej edycji brakuje trochę takiej, takiej chęci do gry, to przede wszystkim mi brakowało motywacji, weny jakiejś takiej, wiecie, takiej zapałki, żeby nagrywać te odcinki regularnie raz w tygodniu. I też ostatnio przed tą przerwą dłuższą myślę, że zauważyliście, że trochę te odcinki były mniej regularne, że faktycznie nie było raz w tygodniu, tylko często też raz na dwa tygodnie i po prostu yy, trochę to wszystko zwolniło. Aczkolwiek teraz oczywiście jest y, nowa motywacja, co prawda FIFA cały czas jest trochę nudna, wydaje mi się, że warto wrócić i y, postaram się wykrzesać oczywiście motywację, żeby te odcinki po-, y, były regularnie i tak też będzie, więc za-, zapewniam Was, że teraz oczywiście już będzie regularna aktywność na kanale. No i oczywiście również liczę na to, że Wy się odwdzięczycie i w jakiś sposób dacie jakąś łapkę w górę, jakiegoś subika i że ta aktywność znowu wróci, bo yy, tak jak mówię, trzeba trochę odbudować, pięćdziesiąt dni mnie nie było, więc teraz yy, oczywiście trzeba wrócić na pełnej, wiecie co, także jazda. No i w taki, moi drodzy, sposób wygląda ekran główny gierki. Jest oczywiście cały czas event Winter Wildcards. No niestety w tym roku nie, do, nie, nie doczekaliśmy się w tej edycji żadnego freeza, więc yy, no to jest mega minus, bo zawsze ten freeze był moim zdaniem bardzo fajnym eventem, takim jednym z lepszych właśnie w, w praktycznie każdej edycji, szczególnie w edycji dwudziestej albo dwudziestej pierwszej, gdzie naprawdę ten event był fajny z tymi prezentami i tak dalej, więc naprawdę kilka edycji y, miało świetny event freeze. W tym roku jest Winter Wildcards i powiem tak, przejdziemy sobie może od razu do tego eventu, bo, bo to y, miałoby największy sens. Y, nie jest on już taki mega nowy, więc już oczywiście każdy ogarnia, o co w nim chodzi. Y, standardowo mi brakuje osobiście elementu rywalizacji, wiecie, o jakieś punkty, jakieś zajebiste nagrody, jakieś fajne karty, żeby był jakiś turnament, że tam gramy ileś tam meczyków head to head albo V S attack z prawdziwymi, realnymi graczami, a nie z jakimś botem oczywiście w meczyku właśnie tylko C P U. I ile meczów wygrasz, takie nagrody dostajesz, takich zawodników zdobywasz, a tak to jest trochę, wiecie, tak się ciągnie, takie trochę monotonne to wszystko. Yy, No i co, gram oczywiście skill game'y za ukończenie tych wszystkich tutaj aktywności do, na końcu codziennie jest paczka z zawodnikiem osiemdziesiąt plus, ale to nie jest zbyt ciekawe. W drugiej zakładce jest już trochę lepiej, ale ta zakładka była fajna w momencie pierwszego dnia eventu, kiedy można było sobie wymienić wszystkie punkty, oczywiście te uniwersalne ze Start Passa, yy, na punkty, yy, gdzie mogliśmy sobie przejść przez planszę, ale w tym momencie jak już się wszystkie milestone zrobiło, wiecie, od-, odebrało się tych wszystkich zawodników, ja na końcu odebrałem sobie oczywiście, yy, tutaj zawodnika, yy, Maszka-, yy, Mascherano dwa razy, czyli oczywiście zawodnika do rank upów. Yy, tutaj wybrałem sobie zawodników niewymiennych, bo pomyślałem sobie, że jak wpadnie mi jakiś nawet, nie wiem, Laurent Blanc, czy, czy nawet taki, nie wiem, Mbappe, dla którego mógłbym, mógłbym zmienić formację, bo karta niewymienna dziewięć pięć to jest jak najbardziej szkoda byłoby, żeby było na ławce.
Bym sobie nawet mógł takiego Messiego dokupić na drugą stronę, bo końców, jak widzicie, mam trzysta milionów, więc może nawet byłoby mnie na tego Argentyńczyka stać. W każdym razie no nic, nic za bardzo nie sypło i na końcu oczywiście jedenastego stycznia odblokuje się ostatni milestone, więc dodali do, do tego, oczywiście do tych innych milestone'ów w późniejszym etapie gry. Więc zawsze coś, ale mimo wszystko już dwadzieścia cztery razy to obkrążyłem, więc i tak już dawno ten milestone również byłby dla mnie załatwiony, a tak trzeba jeszcze tydzień czekać, więc też trochę bez sensu. I tutaj oczywiście jest opcja y, pana Javiera Mascherano, więc oczywiście ja go wybiorę, bo y, zawodników z tych paczek pewnie wpadnie syf, tak jak przeważnie. Trzecia zakładka zbyt ciekawa nie jest, ponieważ tutaj mamy tylko zawodników y, dość nisko ocenionych i jedyny plus jest taki, że możemy sobie za ukończenie wszystkich pięciu aktywności, czyli co tydzień oczywiście się odblokowuje jedna taka zakładka, możemy sobie w questach zdobywać gemy, ale tych gemów aż tak dużo też nie ma. Ja osobiście mam na ten moment siedemdziesiąt tysięcy, bo w końcu stwierdziłem, że warto zbierać, bo zbliżają się toty, więc już nie będę wydawał na bieżąco, tak jak to robiłem dotychczas, że jak mi tylko wpadło tysiąc dwieście gemów, czy tam dwa i pół tysiąca, to od razu na paczkę wydawało mi, tam zawsze wpadał jakiś syf, więc pomyślałem, że teraz odczekam trochę i zbieram i może się uda dozbierać tam osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tysięcy do toców i naprawdę wszystko wtedy wydam, w sensie do toty, i wtedy na pewno na odcinek, na, na kanał wpadnie fajny odcinek z openingiem tych wszystkich paczek. No i co? Zawodników naprawdę jest dość sporo, jest kilka ciekawych ikon, jest, są zawodnicy jak Mbappe, Osimhen, Fernandes, ogólnie jest naprawdę masa świetnych kart. Jeśli chodzi o mój zespół, to obecnie oczywiście mamy Team C i tutaj oczywiście tym się najbardziej skupimy, bo jest tak, jest Gerd Müller, ja osobiście mam Ronaldo i cały czas Ronaldo oczywiście daje radę, więc jak najbardziej jest to karta spoko i też ma lepszy stat od Müllera, ale jednak no wiecie, w końcu trzeba będzie to wymienić, bo ileż można grać tym Nazario, nawet takie zajebiste, to w końcu yy, trzeba, przydałoby się jakieś odświeżenie, wiecie o co chodzi. Yy, drugim oczywiście zawodnikiem ikonicznym jest Steven Gerrard, ja obecnie go mamy jako wersję tą jeszcze z tamtej edycji, yy, oczywiście wersja bodajże, nie wiem jak to było, Founders czy coś takiego. Yy, jest też Gianluca Vialli, jest też Cole i z tych jeszcze ciekawszych zawodników na pewno João Cancelo dziewięć pięć, no najwyżej oceniony zawodnik na tej pozycji jak najbardziej. Na pozycji, na pozycji oczywiście R B, jak na overall jaki ma to dość niski pace, ale Cancelo chyba nigdy nie był jakiś mega szybki. No i bramkarz, który na pewno też jest bardzo dużo warty, czyli oczywiście Ederson, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia milionów, ale patrzcie, ilu jest kupców, więc jak najbardziej ten zawodnik jeszcze pójdzie w górę, bo skoro, yy, skoro Schmeichel w wersji Captaincy był tam warty sto pięćdziesiąt milionów na, na rynku, to na pewno ten Ederson może być co najmniej, yy, co najmniej dwieście milionów warty, więc myślę, że na, ta jego cena naprawdę jeszcze urośnie. No i co, jest też oczywiście Angel Di Maria, już zawodnicy, tak samo jak również oczywiście Benzema, zawodnicy, którzy nie, nie są w swoim prime i po prostu z wiekiem czasu, wiadomo, z biegiem czasu yy, przestali grać w tych topowych ligach. No w każdym razie Karim Benzema, pff, no nie wiem, dość wolny i ogólnie też się nie wypał ten jego transfer w Al Hilal, co prawda trochę bramek nastrzelał, ale to wiadomo, nie jest ten poziom co na przykład Ronaldo, który yy, no pobawił się właśnie w tej lidze, mimo wszystko w tej lidze yy, dość kiepskiej, ale jednak tych bramek nastrzelał, więc można powiedzieć, że spoko, aczkolwiek No tak jak mówię, to nie jest liga, która predysponuje go w jakiś sposób do tego, żeby być w czołówce najlepszych zawodników za ten rok i tylko przez tak naprawdę swoje nazwisko, swoją markę yy, tak dużo się o nim mówi, bo no umówmy się, mimo wszystko byli zawodnicy też w przeszłości, którzy zdobywali kilkadziesiąt bramek w tej lidze i o nich się tak dużo nie mówiło, więc yy, Ronaldo, szacun, w, w tym wieku nadal jest ambitny i na pewno pokazuje, że chce grać cały czas na najwyższych obrotach, ale nie przesadzajmy z tymi wszystkimi pochwałami, nie wystawiamy go na taki piedestał, że to jest jeden z najlepszych zawodników w tym roku, bo tak zdecydowanie nie jest. Na pewno nie grając w tej lidze, po prostu poziom jest zbyt niski. Jeśli chodzi o mój zespół, to chyba aż tak dużo się nie zmieniło, ponieważ yy, tak naprawdę co? Wpadł Zanetti oczywiście z eventu Rivals, yy, też bardzo nudnego eventu swoją drogą. Wpadł Diaby, oczywiście, którego sobie kupiłem za jakieś osiemnaście milionów końców, yy, bo naprawdę potrzebowałem nowego R M-a, bo no już powoli ten Chiesa mi, mi się nudził, więc pomyślałem sobie, że taki Diaby byłby fajną opcją, na pewno jest lepszy niż właśnie Włoch. W pomocy Gullita trafiłem niewymiennego właśnie z paczki. Ostatnio też właśnie w evencie bodajże Winter Wildcard, już nie pamiętam dokładnie z jakiej to było paczki, ale to był zawodnik niewymienny z overallem dziewięćdziesiąt i naprawdę wpadła fajna karta Ruud Gullit. No i co, jeszcze jest na lewej stronie Jean Capdevila, który mi wpadł właśnie z eventu i stwierdziłem, że nie ma sensu go sprzedawać, ponieważ jest lepszy niż niż Ake, więc po prostu dam go do składu, nie jest jakiś wymarzony lewy obrońca, na pewno są jeszcze, jest jeszcze kilku fajniejszych, ale obecnie Capdevila jak najbardziej też overall sprawia, że w zespole zostanie. No i co, tak zespół wygląda obecnie. Kogo bym się chciał pozbyć najchętniej? Oczywiście pana Rüdigera, powoli też będzie chyba czas na Ribéry'ego, ale przez jego ranki też mi boostuje overall, więc to jest taki mega plus, aczkolwiek sam w gameplayu Ribery jest na pewno bardzo fajny i też fakt, że nie ma zbyt wielu fajnych L M-ów na, na rynku sprawia, że jeszcze sobie nim trochę pogram długo, chyba że zmienię niedługo formację, ale obecnie w taki sposób to wygląda. Jestem naprawdę ze składu zadowolony, bo gra się nimi bardzo fajnie i tak naprawdę wszyscy zawodnicy oprócz Diabiego mają pięć gwiazdek słabszej nogi i praktycznie wszyscy oprócz, yy, oprócz yy, Gullita oraz Diabiego mają też pięć gwiazdek yy, sztuczek, więc naprawdę ci zawodnicy są bardzo wyskilowani jak dla mnie i mega mi się nimi gra, więc jak najbardziej mega team. Napiszcie, jaki wy obecnie macie overall, u mnie dziewięć pięć, yy, więc tak to wygląda. No i nawiązując do tego, co mówiłem, że naprawdę bardzo mi się fajnie tymi zawodnikami gra, to stwierdziłem, że zagramy sobie po dłuższej przerwie znowu meczyk head to head. Oczywiście jestem obecnie w dywizji World Class jeden i gram sobie z gościem Sufian, więc pozdro dla rywala, jeśli jakimś cudem to oglądasz, to mam nadzieję, że tutaj skopię ci nieźle tyłek na odcinku, ale żeby to się nie skończyło znowu tak, że tak jak zapowiadam jakieś wielkie tutaj oczywiście popisy, a na końcu przegrywam, bo często tak się na odcinkach wcześniej zdawało, więc trzeba się po prostu skupić. Gość w ogóle gra Mascherano, więc naprawdę ciekawe. Jest tylu świetnych C D M-ów w tej grze, on gra sobie Mascherano, którego można sobie wykorzystać do tego, żeby sobie innych zawodników wytrenować, więc trochę dziwne. Uwaga, teraz Javier Zanetti nie, czemu nie robi triku? Ale na szczęście mój rywal też się zamotał, więc na tę chwilę <laughs> oczywiście cały czas zero zero, ale mecz się dopiero zaczyna. Teraz Zinedine Zidane, też fajna karta, aczkolwiek ten od razu też traci piłkę na rzecz Franka Riberiego.
Teraz rywal w natarciu jest Puszkarz. Mi się z tym zawodnikiem zbyt dobrze nie grało, ale kilka osób go ma i na pewno teraz też jest ta jego lepsza wersja, która ma więcej gwiazdek słabszej nogi, więc może on będzie na pewno, może na pewno, może albo i na pewno jest lepszą kartą i bardziej grywalną, ale to, no cóż, ja go osobiście nie będę testował, bo jest zbyt wiele takich ciekawych zawodników, yy, których można by sobie kupić. No i cóż, yy, uwaga, teraz yy, w natarciu rywal jest yy, na prawą stronę zagranie yy, do Müllera, ale jest Maldini na posterunku, który na, naprawdę czyści fajnie i moim zdaniem jeden z lepszych obrońców w gierce, mimo że już naprawdę wyszli. Araujo wyszedł, Cannavaro wyszedł, Nesta i wiele świetnych zawodników i ikon eventowych, to jednak Maldini cały czas trzyma poziom. Teraz Ruud Gullit, też świetna karta, tylko ikona bazowa, ale daje radę. Ruud Gullit, ale na szczęście dla rywala tutaj wybija piłkę głową obrońca. Uwaga, teraz jeszcze tutaj niebezpieczna sytuacja. Maldini, dawaj czyść. Niestety w tej sytuacji Puszkarz, co ja odwalam w ogóle i znowu zacina, ale na szczęście na posterunku jest Onana, który już naprawdę długo jest w moim zespole, od początku tej edycji w sumie. Cały czas overall dziewięćdziesiąt, więc powoli też będzie się trzeba go pozbyć, tylko że bramkarze wysoko cenieni są naprawdę drodzy w tej edycji i zbyt wiele też końców nie chcę na to wydawać, więc jak tylko się pojawi jakiś fajny zawodnik z jakiegoś eventu, którego będę mógł zdobyć albo jakoś trafić w paczce, to byłoby naprawdę świetnie, bo tak kupować, wiecie, takiego nawet Edersona czy powiedzmy Schmeichela za jakieś dwieście milionów to jest jak dla mnie abstrakcja. Mając trzysta milionów na koncie, większość wydać na bramkarza to byłoby trochę bez sensu, mimo że mam inne pozycje, gdzie fajnie byłoby kogoś nowego kupić, szczególnie w środku obrony na przykład, czy nawet, nie wiem, jakieś skrzydła, czy, yy, czy yy, takie właśnie pozycje, więc naprawdę tych opcji jest sporo. No i co, zero zero do przerwy, więc meczek trochę nudny, przyspieszymy i mam nadzieję, że zaraz coś fajnego się pojawi, jakaś, jakaś fajna akcja. Naj, najlepiej, żeby się skończyło bramką. Uwaga, teraz Javier Zanetti w natarciu. Javier Zanetti ma, dysponuje chyba tylko jednym skillem, więc nie jest zbyt zawodnikiem y, odpowiednim do tego, żeby się bawić na skrzydle, ale niestety jest jak jest. Uwaga, Zinedine Zidane, widzieliście jak ścięło, no nie rozumiem tego, zawsze gram sobie prywatnie w head to head, to nigdy nie ma żadnych problemów, naprawdę mówię wam jak jest na wizji. Jak tylko włączę nagrywanie, to zacina. Nie mam pojęcia dlaczego, internet się zgadza, telefon też jest w porządku, więc totalnie nie kumam, o co tu chodzi, czy po prostu koliduje granie online tutaj yy, właśnie w head to head z nagrywaniem ekranu, nie mam pojęcia, ale znowu jest podejście kolejne, żeby na odcinku zagrać sobie meczek head to head i znowu zacina i bramka Gerd Müller jeden zero dla rywala, więc no totalna masakra. No ja nie wiem, kurczę, chciałbym częściej grać w head to head, ale jak widzicie po prostu jest to bez sensu.
No ja pierdolę. Dobra, y, ostatnie minuty, liczmy na to, żeby tych cięć nie było zbyt wiele. Jest rzut wolny dla mnie, faulowany Zinedine Zidane w środku pola. Y, no i teraz będzie okazja, żeby jakoś ze stałego fragmentu gry y, rywala zaskoczyć, ale chyba polecimy sobie tak na posiadanie piłki po prostu, żeby tą piłkę mieć i rozpocząć ostatnią już w tym odcinku, w tym y, filmie, w tym, w tym meczu prawdopodobnie akcję. Y, Paolo Maldini, zagranie do tyłu, ale niestety traci piłkę i to już chyba jest koniec. Y, jeszcze tutaj jest y, Puskas, ale niestety nie dogoni go w żaden sposób Antonio Rüdiger i znowu ścięcie, ja pierdzielę, dwa do zera, Gerd Müller, koniec tego spotkania. No i koniec, moi drodzy, widowiska, widowiska oczywiście w cudzysłowie, zero dwa, Albi Barca przegrywa z Sufianem, więc niestety ten meczyk kompletnie nie po mojej myśli, no ale cóż, jest jak jest, czasami się też przegrywa i to też nie ma sensu tego ukrywać, więc nawet jak wiecie, pokazuję taki kiepski mecz, nie, nie zamierzam teraz go wycinać, bo yy, wolę to robić, yy, po prostu być autentyczny w tej sytuacji. Także co, moi drodzy, tak to wygląda. Yy, odbierzemy sobie jeszcze na końcu questy. Tak myślałem sobie, żeby jeszcze coś otworzyć, bo gemy będę zachowywał dla jakichś właśnie jakichś grubszych eventów, yy, ale nawet w zakładce Exchange jak sobie wejdę, to nic za bardzo się nie dzieje. Jest oczywiście tutaj do, do zbycia jacyś zawodnicy, Pau Torres dla mnie nieinteresujący, tak samo Nkunku, ani Botman, a te pozostałe paczki, nawet taka karta osiemdziesiąt osiem, taki, nie wiem, dziewięćdziesiąt jeden, nawet taki Cole, ile on jest warty na rynku? Mi się udało już trafić, nie wiem, McManamana, no okej, Cole jeszcze jest warty cokolwiek, ale tak naprawdę cała reszta to z... nie za bardzo i po prostu to się nie opłaca. Nawet jak mam wiele kart i mógłbym spokojnie takiego exchange'a zrobić, to na, na razie wolę to trzymać. Tu ewentualnie jest jakiś Team of the Week, ale również tutaj te karty nie są zbyt dobre. No żeby było cokolwiek, wiecie, żeby cokolwiek otworzyć, to w tym odcinku sobie jeszcze możemy wykorzystać. Jest też ten, tutaj proszę bardzo, Vela, kupiłem sobie go kilka razy, bo był dość tani. No i co? Lecimy, moi drodzy, otwieramy sobie na koniec paczkę Team of the Week. Jak wpadnie Modric, to będzie nap- naprawdę fajny zysk, ale raczej yy, tutaj szanse są znikome. Także co? Patrzymy, jaka flaga. Kurde, sam! Nie! Ja pierdzielę, już przez chwilę myślałem, że to nie jest Modric, bo Modric jest oczywiście C M, ale nie zwrócimy uwagi na to, że ten zawodnik na tej karcie ma cama. Ja pierdzielę, wpada Luka Modric. Jaki fart na koniec. Jaki fart na koniec, ludzie, no to jest jakaś motywacja, żeby oczywiście dalej nagrywać, ale bez względu na to, czy tutaj wpadłoby jakieś gówno, czy nie, odcinki teraz będą regularnie, więc oczywiście za tydzień również się widzimy. jedenaście milionów warty, więc naprawdę fajny traf na koniec. Nie spodziewałem się kompletnie, że wpadnie w takiej byle jakiej paczce Team of the Week, gdzie mogło wpaść jakiś, jakiś paździerz osiemdziesiąt pięć, że mi wpadnie Modric dziewięćdziesiąt jeden, więc naprawdę mega fart na koniec, mega traf. No i co, widzimy się za tydzień, mam nadzieję, że jakiś fajny nowy event się pojawi, bo powoli ten wildcard trochę nudzi, ale zobaczymy, jak będzie. Trzymajcie się, cześć!